Zapraszamy do wysłuchania podatkowego podsumowania tygodnia przygotowanego przez KPMG w Polsce.
Dzień dobry Państwu. Jest 24 czerwca 2019 roku. Zapraszamy do wysłuchania skrótu wybranych najważniejszych wiadomości podatkowych z minionego tygodnia, przygotowanego we współpracy z ekspertami podatkowymi KPMG w Polsce. Koszty bezpośrednio związane z wytworzeniem towaru lub wyświadczeniem usługi. W wyroku z dnia 19 czerwca 2019 roku Wojewódzki Sąd Administracyjny we Wrocławiu stwierdził, że bezpośredni związek kosztu z wytworzeniem towaru lub wyświadczeniem usługi, o którym mowa w artykule 15e ust. 11 ustawy o CIT, dotyczy samego procesu tworzenia lub świadczenia usługi, a nie finalnie wytworzonego produktu. W efekcie dla wyłączenia danego wydatku z limitu kosztów usług niematerialnych nie jest konieczne jego inkorporowanie w cenie produktu. Miejsce posiadania interesów osobistych i gospodarczych w kontekście przepisów ustawy PIT oraz modelowej konwencji OECD. Zgodnie z wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego z dnia 18 czerwca 2019 roku, okoliczności takie jak zamieszkiwanie na terytorium Polski przez ponad 10 lat, pozostawanie w związku partnerskim z Polką posiadającą rezydencję podatkową w Polsce, posiadanie z tą partnerką dziecka, które wychowywane jest w Polsce, posiadanie jedynej nieruchomości, która położona jest w Polsce, stanowiącej współwłasność z partnerką życiową, przemawiają za posiadaniem centrum interesów osobistych w Polsce. Mając na uwadze te okoliczności, zdaniem sądu sam fakt uzyskiwania emerytury z Wielkiej Brytanii oraz innych dochodów pasywnych, odsetek, dywidend, nie może powodować oceny, że centrum interesów osobistych i gospodarczych podatnika znajduje się w Wielkiej Brytanii. Możliwość dokonania korekty faktury przez przedsiębiorcę, który zlikwidował działalność gospodarczą. Jak wynika z wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Bydgoszczy z dnia 19 czerwca 2019 roku, nie znajduje potwierdzenia w przepisach prawa teza, że ustawodawca wymaga, by na moment wystawienia korekty faktury podatnik był podatnikiem VAT czynnym, zarejestrowanym. Zdaniem sądu nie można w szczególności takiej tezy wywodzić z artykułu 106j i artykułu 106b ustawy VAT. Przepisy te zawierają odesłanie do podatnika jako pojęcia. Natomiast nie można tego pojęcia rozumieć formalistycznie, zgodnie z artykułem 15 ustęp 1 i 2 ustawy VAT, bowiem przepis ten owszem mówi, kim jest podatnik w ustawie VAT, ale w kontekście tego, na kim ciąży obowiązek podatkowy. Co więcej, oceny statusu danego podmiotu jako podatnika należy dokonywać na moment wystawienia błędnej faktury, a nie na moment jej korekty. Nowe rozporządzenie w sprawie oznaczania wyrobów znakami akcyzy. 20 czerwca 2019 roku weszło w życie rozporządzenie ministra finansów z dnia 7 czerwca 2019 roku w sprawie oznaczania wyrobów akcyzowych znakami akcyzy. Zgodnie z wyjaśnieniami ministerstwa rozporządzenie wydano w związku z koniecznością dostosowania do zmian w ustawie o podatku akcyzowym. Zmiany odnoszą się m.in. do oznaczania znakami akcyzy wyrobów tytoniowych, a także płynu do papierosów elektronicznych oraz tzw. wyrobów nowatorskich.
Kwestia uznania działań za działalność badawczo-rozwojową w myśl przepisów ustawy o CIT. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie w dniu 19 czerwca 2019 roku wydał wyrok, w którym zwrócił uwagę, iż podejmowanie działalności B+R w sposób systematyczny należy rozumieć tak, że jest ona prowadzona w sposób bieżący, zaś rozpoczęciu działań B+R towarzyszy założenie kontynuowania ich w przyszłości. Konsekwencją tego jest uznanie, iż ulgą B+R nie można objąć incydentalnych działań podatnika. Wersja tekstowa odcinka oraz powiązane publikacje dostępne na stronie kpmg.com/pl/ppt.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do wysłuchania kolejnego podatkowego podsumowania tygodnia. Wszystkie podcasty z cyklu dostępne są na stronie kpmg.pl.